Tu Figlak. Dzisiaj sobie kupimy karnet zadymiarski. Przejdźmy do sklepu i kupimy sobie go. O. Mamy. Bierzmy sobie Dynamike'a. Ok. Teraz gemy. Robloxa. W ogóle zasubskrybujcie mnie, bo ja wydaję pieniądze dla subskrypcji, a nikt mnie nie subskrybuje, stoicie w miejscu. Dobra, nic nie ma. Teraz tego Big Boxa. Nie ma też nic. Z tego też nic nie ma. I Megabox. Będzie coś w tym Megaboxie czy nie? I proszę, i będzie? Jest, jest coś. I uwaga, co to będzie? Star Power do Dardaryla. Ja tak wam będę robił odcinek co dziesięć, tak. Teraz dojdę do dwudziestego poziomu i wtedy wam zrobię odcinek. Dobra, tutaj nam wydrobił Star Power. Wymaksujmy sobie tutaj maksa. No dobrze, już, ja już będę ko kończył. Dzisiaj chciałem tylko kupić karnet. Zobaczymy tylko jeszcze, jak się prezentuje ten Dynamike. Tutaj mamy świątecznego, tutaj mamy tego Dynamike'a. To siema.